Cześć! Cieszę się, że zdecydowałeś, zdecydowałaś się wcisnąć play i dać szansę nowej audycji. Drogi słuchaczu, droga słuchaczko, słuchasz podcastu Home of Business od home kropka p l. Ja nazywam się Tomek Owsik-Kozłowski i zapraszam Cię do audiopodróży po inspirujących historiach partnerów i klientów home kropka p l. Z dzisiejszego odcinka dowiesz się, jak stary, zrujnowany dom na Warmii odmienił życie pewnej rodziny i jaką rolę w biznesie turystycznym odgrywa dobra strona internetowa. Historia rowerowej przystani i mojego gościa znajduje się także w serwisie internetowym klienci kropka home kropka p l. Zachęcam do zajrzenia i przyjrzenia się historiom firm, które wierzą w siłę internetu. Dokładnie tak jak my. Okej, zaczynamy. Moim i Twoim gościem, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, jest dzisiaj właścicielka agroturystyki Rowerowa Przystań w Sarnowie na Warmii, pani Maja Moros. Dzień dobry, pani Maju.
Dzień dobry, panie Tomaszu, miło mi.
Miło mi również. Cieszę się, że udało nam się spotkać. Jak zwykle uprzedzamy naszych słuchaczy, że nie widzimy się, ale za to się słyszymy. Mam nadzieję, że całkiem nieźle. Ta nasza współczesna technologia daje nam możliwość, żeby spotkać się wirtualnie, a pandemia trochę nie daje nam możliwości, żeby spotkać się inaczej.
To prawda.
Pani Maju, mam takie pytanie. Jeździ Pani na rowerze?
Jeżdżę na rowerze, oczywiście. <laughs>
Jest Pani cyklistką.
Tak, tak, jestem cyklistką i nie tylko, z pasji, z zamiłowania koniarą przede wszystkim. Więc jeżeli tylko mam wolną chwilę, to eksploruję i wschodni szlak rowerowy Green Velo i, i piękną Warmię konno. <laughs>
Czy rowerowa przystań w takim razie, jak sama nazwa wskazuje, jest spełnieniem jakichś Pani rowerowych marzeń?
Panie Tomaszu, to odwrotnie. Rowerowa przystań, zanim została rowerową przystanią, była moim spełnieniem marzeń pod względem wycieczek konnych. Ja zwiedziłam Warmię z moim przyjacielem, objechaliśmy wzdłuż i wszerz ten piękny region konno. Zakochałam się po prostu w Warmii dzięki naturze, ptakom, tym pięknym morenowym terenom, pagórkom, rzece Łynie i poszukiwałam nieruchomości, która spełniłaby moje oczekiwania i właściwie to nie ja, ale mój mąż znalazł obiekt, przedtem odwiedził kilka innych, w którym się po prostu zakochaliśmy. Kupiliśmy ten obiekt sercem, dom był w bardzo złym stanie, natomiast zdecydowaliśmy się na niego, bo takich domów się już nie buduje, to jest zabytek. Dom z tysiąc dziewięćset piętnastego roku, grube, przepiękne mury, w środku wszystkie pomieszczenia są połączone ze sobą, chodzimy w amfiladzie. Dom nie miał drzwi ani okien. Naprawdę zdecydowaliśmy się, nie wiedzieliśmy, na co się <laughs> zdecydowaliśmy, naprawdę kupiliśmy sercem ten dom, nie wiedzieliśmy, że będzie nas tyle pracy kosztowało doprowadzenie go do używalności w ogóle.
Ale myślę, że dzisiaj nam się odwdzięcza. Także my kupiliśmy z miłości do Warmii i do jazdy konnej, bo naprawdę ten, ten region jest przepiękny. Szukaliśmy takiego miejsca spokojnego, takiego jeszcze nie mocno turystycznego, gdzie można naprawdę odpocząć i podziwiać naturę. Ja nauczyłam się obserwować wiatr. Nie wiedziałam, że wiatr można obserwować i że on cyrkuluje, przemieszcza się i że to widać po drzewach. W mieście w ogóle nie zauważamy takich rzeczy. No, nie wspominając o żurawiach, o bocianach, które, o orłach nawet, które tam odwiedzają te strony. Ten region jest po prostu uroczy, jak i ludzie, otoczenie nas zachwyciło. No i te, stąd, stąd Sarnowo i stąd ta nasza agroturystyka, a kilka lat potem powstał szlak rowerowy Green Velo. Zdecydowaliśmy się z mężem, ponieważ rzeczywiście ten, to miejsce jest bardzo ubogie w agroturystyki. To nie, to nie morze, to nie Łeba, to nie góry, ani Zakopane, gdzie obiektów agroturystycznych jest dużo. Tam tej bazy noclegowej nie było dla gości rowerowych i postanowiliśmy, że udostępnimy nasze trzy pokoje dla gości, i, bo dom robiliśmy dla siebie, naprawdę z dużą pasją. Ja zajęłam się malowaniem, malowałam ściany, schody, poszłam na kursy tapicerowania, <laughs> więc bardzo dużo zrobiliśmy tam sami własnymi rękami. Każdy z pokoi był właściwie przeznaczony dla nas i dla rodziny i zawsze chciałam mieć dom otwarty, prowadzić i przyjmować przyjaciół, rodzinę w tym domu, ale tak los chciał widocznie, że powstał szlak rowerowy. My przeznaczyliśmy trzy pokoje dla gości. Goście są zachwyceni, bo, bo jest atmosfera taka domowa. Naprawdę dom jest ogromną duszą. Wszyscy się świetnie tam czują, wspaniale wysypiają. I w międzyczasie postaraliśmy się o, nawet o certyfikat, certyfikat miejsca przyjaznego rowerzystom. Jesteśmy w katalogach Wschodniego Szlaku Rowerowego Green Velo. Mamy w internecie pięć gwiazdek. <laughs>
Tak, rzeczywiście ja śledziłem państwa, państwa recenzje w internecie i też z tego względu zdecydowałem się z panią porozmawiać, bo one były nadwy-, aż podejrzanie pozytywne, ale z oczywiście pewnym entuzjazmem.
Tak. Ale to nie są podejrzanie, to prawda, tak.
Dla-, dlatego, dlatego chciałem z panią porozmawiać i rzeczywiście z pewnym entuzjazmem do tej sprawy ja również podchodzę. Tym bardziej, że ta historia to jest jednak historia z filmów trochę, to znaczy pani, jeżeli dobrze panią wyśledziłem w internecie i wywnioskowałem z naszych wcześniejszych rozmów, jednak bizneswoman, to znaczy kobieta, która prowadzi swój biznes w stolicy, w Warszawie, która prowadzi ten biznes także międzynarodowo, ma marzenie, no właśnie, ma marzenie, kupuje dom na wsi, odrestaurowuje razem z rodziną, razem z mężem ten dom i w pewnym momencie dochodzi do wniosku, że będzie przyjmowała gości, karmiła ich, udostępniała im swoje mieszkanie i tak w tym pięknym sielskim krajobrazie dożyje starości.
Mhm. Tak. Od dwudziestu lat. Mhm.
Tak wyglądała ta historia rzeczywiście, czy tak kolorowo do końca nie było?
Mhm. To były nasze marzenia i ja jestem szczęśliwa. Ten dom naprawdę nam się odwdzięcza dzisiaj, że zdecydowaliśmy się i jesteśmy tam. Myślę, mamy dwóch synów wspaniałych, siedmioletniego Franka i jedenastoletniego Mikołaja, którzy korzystają naprawdę z dobrodziejstw tego miejsca, jak również ja cieszę się bardzo, że mogę dzieci nauczyć szacunku do innych ludzi, szacunku do natury, takiej prostoty życia i naprawdę i cieszenia się każdą chwilą. To, to dla mnie było bardzo ważne, żeby dzieciaki nauczyły się, że można również pomóc innym w jakiś sposób, że można pomóc im naprawić rower, rozstawić namiot, podać śniadanie do altany czy do pokoju. To dzisiaj jest bardzo ważne, bo jesteśmy tak zabiegani i moim zdaniem wiele osób straciło takie poczucie, nie wiem, kontaktu z rzeczywistością. Nie wiem, co tak naprawdę ma sens. Ja, ja dzięki te, tej Warmii i domowi i gościom, którzy nas odwiedzają, naprawdę doceniam i cieszę się z każdej chwili, którą mogę spędzić z gośćmi, z rodziną, z naturą. Poprzestawiałam priorytety. Od dwudziestu lat rzeczywiście zajmuję się, nie mówię o sobie bizneswoman, ale rzeczywiście aktywnie pracuję i wyjeżdżam za granicę, pracuję bardzo dużo z Włochami, z, Fran- z Francją, ale mm, no, myślę dzisiaj, że są naprawdę, że życie mamy tak, życie jest ulotne i tak szybko mija, że warto się czasami mu bliżej przyjrzeć i być też otwartym na ludzi i na ludzi, na naturę, na zwierzęta i mm, poukładać sobie te priorytety, korzystać z każdej takiej chwili, bo to warto i pieniądze to na pewno nie wszystko, one pomagają i bez tego nie da się żyć jak najbardziej, ale można też dać coś od siebie dla innych, żeby tak fajnie przeżyć to życie i mieć taką, takie poczucie spełnienia.
No właśnie o to trochę chciałem zapytać, bo to są piękne zdania, które pani wypowiada i mówi pani o takiej prostocie życia, o wartościach, którymi się pani kieruje także w wychowywaniu swoich synów. Ale mam takie pytanie, czy to równa się temu, że trzeba zatracić trochę taki zmysł biznesowy przy tego typu działalności? Czy można pogodzić tę prostotę, tę otwartość, te wartości razem z biznesem, który, no nie wiem, ale podejrzewam, że także powinien jakiś dochód, jakiś przychód przynosić? Myślę o agroturystyce.
Jak najbardziej. To y, trzeba mieć w sobie takie, na, na pewno trzeba chcieć, na pewno to w każdym biznesie trzeba chcieć, trzeba wierzyć i dążyć do celu. Nie można się załamywać i y, metodą małych kroczków na pewno każdy z nas jest w stanie zrobić bardzo dużo. I żył, żyłka biznesmena i takiej organizacji musi w tym wszystkim być, zawsze, jak najbardziej. Ta nasza agroturystyka, myślę, że ogólnie agroturystyka to może nie jest jakiś taki wielki biznes, natomiast sprawia bardzo dużo przyjemności i można to sobie dobrze poukładać i trzeba poukładać, żeby to przynosiło na pewno jakąś korzyść z tego wymierną finansową. Tak na żywioł to chyba się nie da.
Mhm. Czy to jest taki biznes, przy którym pani w jakiejś perspektywie, abstrahując od tego, czy pani chce, zamierza, czy nie chce, o to nie pytam, ale mogłaby pani zrezygnować ze swojej pracy zawodowej, z tego dwudziestoletniego doświadczenia i zajmować się tylko tym? Czy agroturystyka z góry jest jednak skazana, w cudzysłowie, na to, że powinna być to działalność towarzysząca?
Nie, nie jest skazana, jak najbardziej nie. Ja mogłabym się tym zająć. W tej chwili jeszcze to nie jest możliwe ze względu na edukację dzieci, ale myślę, że to jest moja przyszłość i moja emerytura na tym miejscu. My nie zaprzestaliśmy, my się dalej rozwijamy. W tym roku już jeden domek, ja na Facebooku na pewno za chwilę pojawi się relacja, stawiamy domki dwa traperskie dla gości, którzy będą przyjeżdżać na jedną noc, na dwie, na takie krótkie pobyty. Więc rozwijamy się, absolutnie chcemy tą bazę poszerzać i naprawdę to jest bardzo, bardzo fajny sposób na życie i myślę, że można spokojnie z tego się utrzymywać, gdyby ktoś chciał zajmować się tylko i wyłącznie tym.
Pani Maju, nie miała pani wątpliwości podczas tego roku, roku dwa tysiące dwudziestego i podczas pandemii, że to może nie jest najlepszy pomysł w momencie, kiedy nas zamknięto w domach, kiedy raczej baliśmy się wyściubiać nosa za własne drzwi? Pani prowadzi miejsce, które żyje z gości, żyje z tego, że to do pani przyjeżdżają, że u pani się stołują, że u pani śpią, a pewnie był taki moment, że po prostu wszyscy z takich udogodnień czy z takiego wypoczynku bali się korzystać. Jak to było?
No Bogu dzięki, to był ten moment dla nas, kiedy to był marzec, kwiecień, to były te najgorsze dwa miesiące, kiedy Na Warmii nie ma dużo turystów. To jest szlak rowerowy, więc jednak rowery, lato, wiosna sprzyjają jeździe na rowerze, czy jesień. Natomiast taka, taka wcze-, to, to był przełom, prawda, zimy i wiosny, kiedy ta pandemia tak bardzo nas dotknęła. W tym czasie nie ma turystów. W tym czasie jesteśmy sami, odpoczywamy, możemy organizacyjnie przygotowywać się do sezonu. Więc ja przyznam szczerze, że nas ta pandemia tak bardzo nie dotknęła, bo y, zaraz po ta turystyka rowerowa w tym roku naprawdę y, bardzo się rozwinęła i było bardzo dużo gości ze szlaku, którzy wybrali ten sposób spędzania wakacji, może właśnie ze względu na epidemię, często z namiotem. Byli goście, którzy decydowali się nawet na spanie w hamakach czy pod chmurką. Myślę, że agroturystyki wręcz przeciwnie właśnie wzbudzają, wzbudzały takie zaufanie, bardziej niż duże hotele, duże ośrodki czy wyjazdy za granicę. I my nie narzekamy, my mieliśmy bardzo dobry sezon i bardzo dużo gości nas odwiedziło w tym roku.
Może to trochę przewrotnie, może też za sprawą strony internetowej, bo ja nie ukrywam, że ja panią spotkałem, gdy rozmawiałem ze swoimi współpracownikami z home kropka p l, którzy powiedzieli mi: słuchaj, robimy świetną stronę internetową dla bardzo pozytywnie zakręconych ludzi, którzy prowadzą agroturystykę na Warmii.
Mhm.
No więc jakby piłka była krótka. Skontaktowałem się z panią i rzeczywiście ta historia jest bardzo interesująca i chciałem się zapytać o pani zdanie właśnie w tym kontekście. Czy strona internetowa dla agroturystyki, która w dużej mierze chyba w założeniach kieruje się jednak taką prostotą, bezpośrednim kontaktem z człowiekiem, to jest dzisiaj swego rodzaju must have, czy to dla państwa, czy, czy, czy dla państwa argumentacja co do tego, żeby taką stronę uruchomić, była zgoła inna?
To jest must have dzisiaj, na pewno. To jest must have, bo turyści przygotowują się do swoich wyjazdów i obserwują, więc dobra strona, prosta oczywiście, dobra strona internetowa, na której jest zamieszczony cennik, podstawowe informacje, wsparta portalami społecznościowymi, jest potrzebna. I ja wybrałam naprawdę, pracuję dwadzieścia lat i z Państwem pracuję już długi czas z home kropka p l. Zdecydowałam się z Wami, bo nie słodząc, ale podchodzicie bardzo y, otwarcie do, do klientów, potraficie się wsłuchać w nasze potrzeby i naprawdę jestem bardzo zadowolona z tej naszej współpracy.
Bardzo miło mi to słyszeć. Nie będę ciągnął tego wątku, żeby nie zrobiła nam się z tego podcastu jakaś reklama, ale mam do pani takie pytanie trochę na zamknięcie.
tej naszej krótkiej rozmowy. Mam nadzieję, że być może w przyszłości gdzieś pod drzewem tego waszego wiekowego sadu w Rowerowej Przystani uda nam się porozmawiać face to face i przy tej szklance lemoniady z miętą z pani ogrodu, o której przeczytałem co najmniej kilka komentarzy. Chciałem się pani zapytać, <laughs> dziękuję, czy, bo wie pani, co mnie najbardziej zainteresowało na stronie internetowej?
Zapraszamy serdecznie.
Historia o nas, historia domu, który pani kupiła i który pani udostępnia teraz gościom.
Mhm.
I przeczytałem tę historię i trochę psychologicznie zacząłem się zastanawiać, czy ta historia jest celowo tak napisana, bo ona jest oczywiście bardzo interesująca, ale miałem takie wrażenie, że ona jest też przerażająca, ona jest straszna.
Mhm.
Pani zaprasza do domu, w którym no, żyli żołnierze niemieccy, dokładnie es es-man, w którym ktoś popełnił samobójstwo.
Mhm.
Pisze pani o tym jawnie. I na sam koniec chciałem panią zapytać, czy to jest kolejny krok w państwa otwartości i taka historia trochę owiana tajemniczością i może niezbyt pozytywnymi histo- takimi okolicznościami ma przyciągać, czy celem takiej historii było tylko to, żeby pokazać, jak jest, żeby ludzie wiedzieli, gdzie są, żeby wiedzieli, że w tym domu toczyło się życie nie tylko przez ostatnie pięć czy dziesięć lat, ale przez ponad sto lat.
Jasne, te historie są fascynujące tych, e, tego regionu i u-, uważaliśmy, podjęliśmy decyzję z mężem, że warto się tą historią podzielić. I dzisiaj jest, y, szczęśliwe zakończenie, ten dom trafił na nas, natomiast rzeczywiście tam się bardzo dużo wydarzyło, ten dom jest piękny, tam, y, że mieszkali Niemcy, ta wieś była prężnie rozwijającą się wsią, przez którą przechodziła linia kolejowa. Dzisiaj właśnie to, e, tą linią przechodzi, przebiega część szlaku rowerowego. Tam mieszkał niemiecki generał, który miał swoją rodzinę, y, miał dzieci. Proszę sobie wyobrazić, że kilka lat temu odwiedziła nas córka tego Niemca, już, y, pani na emeryturze, staruszka, przyjechała ze swoim mężem, zatrzymali się, y, w hotelu w Lidzbarku Warmińskim. Y, przyjechali taksówką do nas i, e, chciała pokazać mężowi miejsce, w którym się urodziła. E, była przekonana, że zobaczy zgliszcza albo samą działkę zarośniętą. Jej zaskoczenie było ogromne, kiedy zobaczyła, że ten dom stoi, że jest odremontowany, że w środku jest życie, że są ludzie. Z-, Zaprosiliśmy ich do środka, ona była nieprawdopodobnie zwr-, wzruszona, że zajęliśmy się tym domem, nieprawdopodobnie z-, wzruszona, że właściwie dół, e, tego domu pozostawiliśmy w miarę niezmienionym stanie, dodając tylko toaletę i łazienki. Mm, była tak wzruszona, że popłakała się. Mm, opowiedziała nam dużo więcej. Opowiedziała nam o swoim braciszku, który umarł na dziecięcą chorobę i został pochowany też w obrębie naszej działki. E, historie bardzo smutne, mm, historie Rosjan, którzy oni musieli uciekać, naprawdę, zostali wygnani stamtąd, więc nie mieli dużo czasu, żeby w ogóle opuścić ten swój dom. Te historie są bardzo smutne, ale to jest nasza historia, to jest historia Polski i warto opowiadać innym i dzielić się tą historią z innymi.
No i trzeba dodać, że jest to historia zakończona jednak happy endem i ja się z tego bardzo cieszę.
Jest.
Pani Maju, bardzo serdecznie Pani dziękuję za to, że zechciała Pani porozmawiać ze mną i porozmawiać przeze mnie z naszymi słuchaczami. Oczywiście zapraszamy na stronę internetową rowerowa przystań kropka p l. Tam można poczytać o Państwa domu trochę więcej, można zobaczyć zdjęcia, a finalnie oczywiście można po prostu zdecydować się na to, żeby pojechać do Sarnowa i zostać u Państwa na dzień lub dłużej, po to, żeby poczuć tę historię, której dzisiaj poświęciliśmy spory kawał naszej rozmowy. Jeszcze raz serdecznie Pani dziękuję i wszystkiego dobrego.
Mm. I ja dziękuję, panie Tomaszu, za przyjemną rozmowę i pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia w Sarnowie, do zobaczenia na szlaku rowerowym. Wszystkich zapraszam, żeby odwiedzić te piękne regiony.
Dziękuję i do usłyszenia.
Do usłyszenia, do widzenia.